Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close.
Dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym tygodniu. Już Was chyba tą pogodą nie będę zanudzać, muszę Wam powiedzieć, bo i tak znowu wieje i leje, ale to i tak znowu wieje pewnie i leje w całym kraju, bo jak idzie jakiś znowu Armagedon, to idzie od zachodu w stronę wschodu. Więc u Was pewnie już i tak jest gorzej, albo nie daj Boże jeszcze było już gorzej. Także to, więc zaczynamy nowy tydzień, oczywiście z paskudną pogodą, bo znowu jakiś idzie niestety, ale ten. Zapomniałam, jak to się nazywa, już widzicie, z tego wszystkiego już zapomniałam. Także idzie znowu jakiś front nowy, atmosferyczny, bardzo paskudny, także nieciekawie się zaczął ten nasz drugi tydzień ferii. Myślałam właśnie, że będzie trochę cieplej na tych naszych feriach, bo jak już nie było śniegu, no to chociaż żeby słońce świeciło, wiecie, nie? No ale no niestety poświeciło przez pierwsze 3 dni słońce. Dzieciaki trochę poszalały, tak jak wiecie, tutaj nawet na swoim podwórku. A później jak zaczęło już lać i wiać od czwartku bodajże, no to tak leje i wieje do tej pory. Z tym, że wasze dzieci i tak mają gorzej, bo wasze dzieci poszły już od dzisiaj do szkoły. Bo od dzisiaj właśnie, nawet już czytałam na internecie, że dzieci dzisiaj wróciły do szkoły stacjonarnie. Mam nadzieję, że dobrze to mówię, nie? Ale chyba mi się tak właśnie wydaje, że dobrze wyczytałam, że od dzisiaj właśnie dzieci wróciły do szkoły stacjonarnej, że to o tą szkołę stacjonarną chodziło. Także tyle. Przez soboty i niedzielę nie nagrywałam, także miałam długi weekend, można powiedzieć, bo nie wyciągnęłam ani na chwilę aparatu, to znaczy, no wiecie, telefon to ja mam cały czas przy sobie, ale nie włączałam tego. Nie włączałam kamerki, nie odzywałam się, po prostu miałam taki długi weekend, można powiedzieć, i to taki z leniem. To też Wam powiem, nie będę Was ściemniać, że miałam jakiegoś takiego, nie wiem, lenia, doła, czy jak to tam nazwać. Nie mam pojęcia, powiem Wam szczerze, że no niekoniecznie mi się cokolwiek chciało. Bardziej w sobotę. W sobotę to w ogóle jakaś taka byłam, taka, nie wiem, głowa mnie trochę bolała i tak ogólnie. Może przez to właśnie, przez tą pogodę beznadziejną, że właśnie ciągle jest ta beznadziejna pogoda. I no jakaś taka byłam byle jaka.
Zrobiłam tego, a w sumie to obiadu też nie robiłam. Nie, ugotowałam rosół w sobotę, także w sobotę ugotowałam rosół, a reszta obiadu to była właśnie przecież pierogi i kopytka były. I tyle było. Julcia zrobiła szarlotkę. Później Wam pokażę tą szarlotkę i to była pierwsza Julci szarlotka w życiu. I muszę Wam powiedzieć, że od podstaw ją zrobiła, czyli zagniotła ciasto, obrała jabłka. To był najgorszy właśnie problem Julci było z tym, że no to obranie jabłek, no ale jakoś sobie poradziła. Starła sobie te jabłka i później sobie zrobiła tą szarlotkę, tak jak ja robię, czyli starła ten spód, podpiekła spód, bo ona to i tak robiła wszystko, wiecie, według moich instrukcji, tylko że z tym, że chciała sama to wszystko robić. Jedyną rzeczą, która jej nie wyszła, to nie wyszła jej beza, bo nie chciała, żebym jej, wiecie, pomogła oddzielić białka od żółtek, bo ja robię tą szarlotkę z bezą i u mnie najlepiej to ta schodzi, szarlotka z bezą, ale Julcia nie chciała właśnie, żeby rozbić, oddzielić jajka od żółtka od białek, żebym ja to zrobiła. Więc no sama to robiła i no trochę jej tam żółtka wpadło do białek i później ta piana niekoniecznie chciała wyjść, no ale i tak szarlotka bardzo dobra wyszła, ale to później Wam pokażę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No coś Cię źle widać. Moje dzieciaki dopiero dzień zaczynają o godzinie 10, ale to, no wiecie, ferie są, no to nie będę ich ściągać wcześniej z łóżek. Ja tutaj też jeszcze mam swoją kawusię poranną, także kawusia razem z Wami. To Wam powiedziałam. Wczoraj też nic nie robiłam takiego, można powiedzieć. Zaraz muszę iść wyjąć jakieś mięso, bo jeszcze nie wyjęłam żadnego mięsa. A tak myślę, że może bym zrobiła jakieś spaghetti czy coś. I na pewno zrobię zupę pomidorową z rosołu i taki to będzie u nas dzisiaj obiad. Mam jeszcze też te pierogi i te kopytka, ale to już kolejny dzień z rzędu, to już na pewno nie będę jeść pierogów i kopytek. A Julcia coś chciała?
Nie.
Ty, prądu nie ma. Prądu nie ma. Pierwszy raz u nas nie ma prądu. A matka nie ma naładowanego telefonu. No Boże. A już miałam sobie, wiecie, co powiedzieć. No. Ale już nie będę wam tutaj mówiła. O, włączyli. Przez te wichury, co były do tej pory, to prąd był. Teraz właśnie nie wiem, co to się stało, że u nas zabrakło prądu. Mam nadzieję, że tu gdzieś jakieś gałęzie nie pospadały na nasze linie energetyczne, bo u nas jest wieś jakoś podzielona na pół. I jak stoi transformator u teściowej, tutaj u niej przy ogródku, przy domu, no to dotąd jest chyba jej połowa wsi, że tak powiem, nie? A później od transformatora w drugą stronę, w stronę zachodu, to jest nasza część wsi z prądem. Nie wiem, dlaczego tak to jest, ale tak jest właśnie. I tutaj mamy bardzo dużo i znowu nie ma.
Nie ma.
Tutaj mamy dużo takich drzew, bo tutaj na przykład u nas są te działki niezamieszkałe, prawda? No bo nie ma już tych ludzi, więc no i te drzewa są i linie energetyczne, także jak właśnie wyjaśnień. Nie wiem, dlaczego właśnie tak to jest, że u nas tego prądu. No bo u nas aż tak jeszcze, to wam powiem, że nie wieje. Bo w porównaniu z tym, co pewnie wy żeście mieli tam na zachodzie, tutaj też czytam wasze komentarze, więc mieliście tragedię, bo i wody nie mieliście i właśnie prądu, no to to właśnie jest tragedia, ale mam nadzieję, że teraz już u was jest wszystko ok, a chociaż wiem, znowu wrócił wiatr. Dobra, kończę te moje.
Zaraz ten worek zwieje.
To nie jest worek, tylko to jest moja ta.
Jak jest worek, tak jest worek, tak?
No, mam te moje kwiatki pootulane, wiecie, jak to się taką ondoliną, flizeliną, nie wiem jak to nazwać. I tutaj widzę, że z rododendrona podrywa mojego. Będę się tak bawić teraz tym prądem, więc ja już kończę i później się do Was na pewno jeszcze odezwę. Ja tylko sobie naładuję telefon. A na razie biorę się za sprzątanie. Miałam iść pralkę włączyć. W piecu miałam rozpalić, bo ja też do pieca, to jeszcze Wam powiem, potrzebuję prądu, bo mi nie będzie chodził wiatrak. Także jak mi wyłączą prąd, to będzie wtedy super ekstra wystrzałowo, jak to moja Magdalena mówi. Więc bierzemy się, dziewczynki, za robotę jakąś, póki jeszcze mamy. Okej, włączyli prąd, także tutaj stoicie pod ładowarką, dlatego z tego miejsca w sumie to się do Was odzywam, ale już posprzątałam kuchnię. Nastawiłam sobie zmywarkę, to znaczy jeszcze się nie pierze, bo nie jest pełna, ale sobie już tam, wiecie, powstawiałam rzeczy, żeby była tak przygotowana. Nastawiłam sobie też pralkę, także się kręci. I co? I mam nadzieję, że zdążę uprać, aniżeli znowu, nie daj Boże, gdzieś tam będzie jakaś przerwa. Wzięłam się też za gotowanie zupy pomidorowej. W sumie to jest zupa pomidorowa z rosołu sobotniego. Jakoś tak mało tego rosołu sobie w sobotę ugotowałam, więc no nie będę miała na kolejną zupę, tylko będę miała na zupę pomidorową, ale to nic. Więc ja gotuję zupę pomidorową i wyjęłam sobie mięso z zamrażarki, rozmraża się. Wiem, będzie późno pewnie obiad, ale i tak dzieciaki późno śniadanie zjadły, także dam im zupę i obiad może być, wiecie, tak na 15, 16, także mięso zdąży mi się jeszcze rozmrozić, bo chciałam zrobić to spaghetti, tak pomyślałam, że i żeby wszyscy zjedli, to na pewno wszyscy zjedzą spaghetti, żeby, wiecie, nie robić kolejnego obiadu, chociaż mam jeszcze i te pierogi, jeszcze mam i kopytkę jeszcze mam, ale to chyba zaraz wsadzę sobie do zamrażarki, będę miała na jakieś awaryjny obiad, jak nie będę miała czasu czy coś gotować. I też jeszcze tak na szybko żeśmy z Julcią posprzątały, wiecie, tutaj po weekendzie, to znaczy jeszcze łazienki nie są posprzątane, bo to też sprzątam minutę. Także jeszcze tak poodkurzała, Julcia już poodkurzała, pościerane są kurze, to żeśmy też tak jeszcze robiły szybko, żeby było już czysto po weekendzie. Zostało mi tylko jeszcze umyć podłogi. I zaraz też siadam, bo nie odpowiedziałam na komentarze z filmiku wczorajszego. To znaczy na trochę odpowiedziałam, na trochę nie odpowiedziałam, no i wszystkich też nie przeczytałam, więc to też zamierzam zaraz uczynić, czyli zasiąść do komputera i odpowiedzieć właśnie na zaległe moje komentarze spod wczorajszego filmiku. I przydałoby się właśnie też kupić jakiś chleb, bo u nas nie ma nawet chleba, wiecie. Ani tego w sumie to i pieczonego też nie ma, i takiego zwykłego ze sklepu też nie ma, więc przydałoby się też ruszyć gdzieś po jakiś chleb, no chyba że napiszę do męża, żeby kupił po drodze chleb. A na takie większe zakupy to może ja sobie jutro podjadę, czy coś takiego, to jeszcze się zobaczy, bo jak tak wieje, to powiem Wam szczerze, że ja nie lubię jeździć samochodem, jak tak wieje, bo jednak ten podmuch wiatru też czuć i na samochodzie. No na samochodzie, tak wiecie. Więc no ja jednak unikam jazdy, chociaż u nas tutaj do tego, wiecie, do naszego groszka to aż tak daleko nie jest, no ale na razie chleb mi nie jest potrzebny. Na razie myślę nad obiadem, bo trzeba go w sumie zrobić tak szybciej, żeby no w razie co się nic nie stało. To znaczy w razie co to, żeby było co zjeść, bo wiecie, jak to jest, chociaż ja wiem, ludzie kiedyś żyli bez prądu i żyli, także to nie jest żaden problem, że tego prądu nie ma. Kiedyś właśnie ludzie x lat temu żyli bez prądu i jakoś przeżyli, więc teraz to też nie jest wielka, no, jakaś tragedia, że tego prądu nie ma, no chociaż wiadomo, że jak już człowiek się przyzwyczaja do takich dobrodziejstw, jak prąd, gaz i takie inne, no to jest całkiem inne życie, a nie tak jak było kiedyś na te lampy naftowe. Chociaż tutaj muszę Wam powiedzieć, że no nie wiem, ale chyba powyrzucali moi teściowie te lampy naftowe, które tutaj kiedyś mieli, bo na pewno, to znaczy moi teściowie to może ich nie mieli, nie? Ale babcia męża na pewno miała takie lampy naftowe, więc raczej tutaj żadnej nigdzie nie widziałam nigdy takiej lampy naftowej. A muszę Wam powiedzieć, że takie lampy naftowe to mi się bardziej, bardzo podobają. Zresztą ja bardzo lubię taki starodawny styl, starodawne meble bardzo lubię. No, także to jest taki mój właśnie starodawny Starodawne rzeczy to ja bardzo, bardzo lubię. W ogóle lubię chodzić po takich rzeczach jak pchli targ. U nas kiedyś był w Lublinie pod zamkiem, także tam lubiłam zaglądać i w Kazimierzu też w ostatnią niedzielę miesiąca, w ostatni weekend miesiąca w Kazimierzu kiedyś był taki właśnie pchli targ. Teraz to już nie wiem, czy jeszcze jest, ale może bym się kiedyś wybrała, zobaczyła na taki pchli targ. Ale to się wiecie, jeszcze się zobaczy. Dobra, chyba się chwilowo rozłączę. Wezmę sobie znowu za jakąś robotę, bo to będzie taki przegadany vlog i nic nie będziemy innego robić. No i zobaczymy, jak to dalej nam się potoczy. Muszę Wam powiedzieć, że tutaj niby wieje wiatr, raz mi jest gorąco, raz mi zimno, także no, to też tak różnie bywa. Założyłam sobie tą bluzę, bo rano to było zimno, no bo wiecie, jak to rano, to jeszcze się u nas w piecu nie pali, a po nocy to też trochę ten wiatr wydmuchał to ciepło nasze, więc to też tak jest, więc ubrałam bluzę. Teraz czuję, że mi jakoś tak gorąco, w sumie to teraz to wiecie co, to ja latałam. A to właśnie kurze ścierałam, a to byłam, pranie sobie nastawiłam, a to to, a to tamto, no to może dlatego też mi się i gorąco zrobiło. Dobra, koniec gadania. Siadam, zaraz odpalam sobie komputer, odpisuję na wasze komentarze i działamy dalej. Ok, zupa ugotowana. I pan listonosz był, przyniósł paczkę. Od razu oczywiście Micha się cieszy, nie? Bo ktoś przysłał paczkę. Oczywiście ktoś, to ja Ci dziękuję, ale ktoś nie chciał się ujawniać na kanale, kim jest, a ja to szanuję, ale bardzo serdecznie dziękuję za miłą przesyłkę i zaraz sobie otworzymy tutaj wspólnie, bo tej dzisiaj jeszcze jej nie otwierałam, tak jak widzicie, bo dopiero co był pan listonosz. I muszę Wam powiedzieć, że chyba te znaczki to trzeba by było odkleić jakoś na gorąco i zacząć je kolekcjonować. Dobra, otwieramy kopertę. Muszę Wam powiedzieć, że czasami to jak przyjdzie taki ten duży podmuch wiatru, no to tak tetuje to moje, wyginają się na każdą możliwą stronę. No i jest nieciekawie, ale to i tak pewnie jest nic w porównaniu z tym innym, co się tutaj dzieje w Polsce. Dobra, są jakieś ubrania, ja tutaj widzę. Dobra, patrzymy, co to jest.
A to są chyba ubrania, ale nie dla mnie, bo ja w takich gateczkach to ja nie chodzę, to wy doskonale wiecie. Tu jest jakieś takie spodenki w paseczki. A to jest rozmiar L, ale to no ja w tych gateczkach to nigdzie nie wyjdę. I do tego jest jakaś taka bluzeczka, coś takiego, proszę bardzo. I ona jest z Benettonu, United Color of Benetton. Także to są takie zestaw, to pewnie jest dla mojej pani. No znaczy dla mojej Juleczki. Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy sukienkę albo taką tunikę, ale to jest takie też dość duże, ale to na mnie to będzie za wąskie, więc to raczej też jest na moją Julcię. I to jest taka sukienka, później Julcia może przymierzy. I ona jest z Nike. Takie coś. Bardzo fajne, muszę Wam powiedzieć. Naprawdę. I taka mięsista. Więc bardzo, bardzo fajna. I jeszcze mamy jeszcze jedną. A jeszcze jedną to też mamy taką samą. Tylko że z Adidasa. I to też jest taka tunika. Tutaj odcinana pod biustem. I tu jest taka spódnica, sukienka do getrów i jest też z takiego samego materiału. Nie ma żadnej metki, więc nie wiem, jaki jest skład, nic tutaj nie widzę. Dobra, także to. I tutaj mamy jeszcze bieżnik taki, będzie idealny na stół. Muszę Wam powiedzieć, że jest bardzo ładny. Tu mam wodę moją w szklance z takimi jakby gwiazdkami. Także coś takiego. I jeszcze mamy, drugą taką serwetkę, też będzie idealna na stół, jakąś taką, wiecie, kompozycję można sobie zrobić wiosenną, tak? To jest bieżnik? Czy co to jest? Bieżnik, czy co to jest bieżnik? Tak, to jest taki bieżnik serweta, ale też bardzo, bardzo ładna. Z frędzelkami nawet, także będzie idealną dekoracją na wiosenny stół. I mamy jeszcze jedną rzecz, coś takiego.
I to jest torebka, saszeta. O, z takiej firmy, nie wiem, ja tutaj sobie nie będę języka łamać. Z kieszonkami, bardzo ładne. I tą saszetę dam Mateuszkowi, bo zresztą tak było napisane w mailu, który dostałam. Co jest dla kogo, to Wam od razu oczywiście powiem, że dostałam maila i no, a że dzisiaj przyszła właśnie, to jestem, muszę Wam powiedzieć, w szoku, bo że dzisiaj przyjdzie, to się nie spodziewałam. Ok. Także bardzo, bardzo dziękujemy za miły prezent. A jak Julcia zechce, to później najwyżej przymierzy, albo może ja sobie też przymierzę z taką jedną czarną tunikę, bo nie wiem, czy na mojego szkieletorka nie będzie trochę za duże, no ale bo to jest 38, może nie, bo Julcia już jest taka jak ja, to wiecie. Dobra. Ja teraz zupę już ugotowałam. Nie wiem, czy będą chcieli już jeść, czy nie, bo to już 12 godzina. I robię sobie herbatkę, siadam, trochę odpiszę na te wasze komentarze.
Close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
I musiałam przerwać odpisywanie na komentarze, bo pora zabrać się za zrobienie obiadu, drugiego dania. I bo mam już godzinę 14. Ja do mojego spaghetti, to zresztą dobrze o tym wiecie, bo taki mój przepis na spaghetti jest u mnie na kanale. Zawsze dodaję też marchewkę, dodaję też paprykę. Paprykę to mam z zamrażarki, tą, co siałam w tamtym roku, tą spiczastą. Muszę Wam powiedzieć, że nie wiem, co teraz jest, ale u mnie w Biedronce nie ma tej szpiczastej papryki. Więc jak jej nie zakupię, to nie wiem, będę chyba musiała sobie kupić sadzonki.
Nie wiem, w sklepie czy coś, bo szukam właśnie tej szpiczastej papryki i jej w Biedronce jest brak. Nie wiem, najwyżej zakupię tą z Lidla, zobaczę tą, wiecie, z Lidla, jak będzie się sprawdzać, jeżeli nie znajdę w Biedronce. Ale miejmy nadzieję, że jeszcze się właśnie w tej Biedronce pojawi ta szpiczasta papryka. Także ja biorę się teraz za robienie tego mojego sosu do spaghetti. Nie będę go nagrywać, bo taki przepis jest na kanale. Muszę Wam powiedzieć, że ten wiatr wcale nie ustępuje. Także jak naprawdę jest taki podmuch wiatru, to jest jeden wielki świst. Ale to już i tak wiecie. Zresztą Wy wiecie, jak to jest z tym wiatrem, bo macie to samo co i ja, nie? Tylko że u Was tam może na zachodzie jest gorzej, jak tu właśnie u nas na wschodzie. Może właśnie im bardziej, nie wiem, gdzieś na wschód, to może właśnie już słabnie, czy coś takiego. Dobra, ale to już też nie będę Was zanudzała tym wiatrem. Także ja robię teraz obiad i no na pewno się do Was odezwę, pokażę Wam właśnie, jak wygląda nawet ten mój obiad, czy coś takiego, bo raczej dzisiaj ciekawego to takiego się nic nie będzie działo, bo się nigdzie nie wybieram. Jutro, to tak jak Wam wcześniej mówiłam, że jutro najwyżej planuję jakiś wyjazd na jakieś zakupy, bo też już praktycznie wszystko się pokończyło. Okej, dobra. Działam w kuchni teraz. I zupeczka pomidorowa zrobiona z rosołu prezentuje się tak. Muszę Wam powiedzieć, że ja bardzo lubię zupę pomidorową właśnie z makaronem. Z ryżem niekoniecznie, a z makaronem bardzo lubię. I tutaj sos do spaghetti się pyrka. Tak powoli, z pół godzinki będzie się tak gotował, dusił. I zaraz nastawiam też wodę na makaron, gotuję makaron i daję dzieciaczkom drugie danie. A jeżeli Wy coś jecie, to życzę Wam smacznego. I mamy już popołudnie. Przyszła pora na kawusie i na szarloteczkę od Julci. Tutaj Wam pokażę, bo muszę Wam powiedzieć, że ciemno się już zrobiło. To znaczy ciemno. Padał deszcz i to tak dość mocno. Teraz to już nie pada, ale no już zrobiło się tak poważnie ciemno. Wcześniej to w ogóle było ciemno, jak to nie wiem, która to by była godzina, a była godzina 15. Teraz mamy po godzinie 16, więc i tak już się świeci światło. I to jest Julci szarloteczka, którą robiła od początku do końca sama. Nawet nie chciała, żeby jej pomóc oddzielić białka od żółtek. Trochę jej beza nie wyszła, no bo miała trochę tych żółtek w tych białkach, ale to w niczym nie przeszkadza. I tak jestem właśnie z niej dumna, że zrobiła od początku do końca sama. Sama sobie zagniotła ciasto, obrała jabłka, zrobiła i skończyła od A do Z. Co prawda zajęło jej to pół dnia, ale bardzo dobra jest. A i ktoś tutaj jej rzucił wyzwanie, że teraz pora na murzynka. Więc nie wiem, muszę się zapytać Julci, czy przyjmuje wyzwanie, czy nie przyjmuje, ale pewnie przyjmuje wyzwanie. Tylko muszę jej kupić kakao, bo tego to nie mam w domu. Także jeżeli coś jecie i pijecie, to życzę oczywiście Wam smacznego.